Szybka porada na dziś, jak ułożyć plan dla początkującego w 5 prostych krokach. Jedziemy. Krok pierwszy. Zacznij od doboru ćwiczeń, nie od partii. Większość osób początkujących, kiedy zaczyna ćwiczyć, zaczyna od dwóch rzeczy. Czyli po pierwsze, rozpisanie sobie na kartce, jakie partie chce ćwiczyć w określony dzień. Czyli przykładowo w poniedziałek zapisują klata, w środę zapisują plecy, w piątek zapisują nogi i elo. Druga rzecz, zastanawiają się, co jest lepszym rozwiązaniem. Ćwiczenie na przykład FBW, czyli Full Body Workout, czyli trening całego ciała na jednym treningu, czy może tak zwany split, czyli trenowanie mniej niż całego ciała. Przykładowo podzielenie ciała na dwa, podzielenie ciała na trzy i rozdzielenie, jeszcze raz rozpisanie na kartce, co trenujemy w dany dzień. Dlaczego jest to podejście złe? Ponieważ lepiej zacząć od doboru ćwiczeń, jakimi się powinniśmy posługiwać, a nie partii. Ponieważ bardzo wiele osób popełnia jeden błąd, czyli nie zdają sobie sprawy, jakie partie włączają się do jakiego ruchu. Przykładowo, jeżeli w poniedziałek rozpiszemy sobie, że robimy klatę, we wtorek robimy bary, w środę robimy plecy, później robimy triceps, coś i tak dalej. Taka osoba nie wie, że przykładowo robiąc wyciskanie wąsko, czyli wąskim chwytem na szerokość barków, pozornie na triceps, również trenujemy klatę i barki. Robiąc pompki na poręczach, pozornie na triceps, również trenujemy klatę i barki. Robiąc inne ćwiczenia na barki, takie jak na przykład OHP, wyciskanie stojąc, również trenujemy triceps. Dlatego może się okazać, że przy takim standardowym planie, gdzie w poniedziałek robimy jedną partię, w środę robimy inną partię, w piątek zupełnie inną partię, okazuje się, że część partii faktycznie trenujemy raz w tygodniu, część z własnej nieznajomości tego, jak te ćwiczenia pomocnicze aktywują różne partie, część partii trenujemy na przykład 3 razy albo jeszcze więcej. Kolejną kwestią jest to, że oczywiście plan planowi nierówny, czyli kategorycznie nie polecam nikomu zaczynać pytania o plan od tego, co jest lepsze, czy właśnie robienie FBW, czy splita, czy czegoś pomiędzy, jak na przykład plan podzielony góra-dół, ponieważ nie chodzi o to, co ty sobie zapiszesz, jaki to będzie dzień, tylko jakie ćwiczenia tam uwzględnisz. Przykładowo plan na plecy, zaczynający się od martwego ciągu, a później przechodzisz na jakieś tam podciągania i tak dalej, to jest plan po pierwsze ćwiczący biceps, który bardzo, bardzo mocno się włącza w ćwiczeniach takich jak podciąganie, wiosłowanie i tak dalej, oraz jeżeli uwzględniasz tam martwy ciąg, to jest to również ćwiczenie na nogi. Także jeżeli twój plan na plecy jest to na przykład martwy ciąg, podciąganie i wiosłowanie, to ty nie ćwiczysz pleców, ćwiczysz plecy, ćwiczysz tyłek, ćwiczysz dwugłowę, ćwiczysz wszystko tak naprawdę inne. Także nie chodzi o to, żeby swojemu planowi dolepić etykietkę, przykładowo split, a później świadomie bądź nieświadomie robić całe ciało na danym treningu, ponieważ nie wiemy, co się z czym łączy, jakie mięśnie pracują w jakichś ćwiczeniach. Ale chodzi o to, żeby dobrać ćwiczenia tak, żeby one ze sobą po pierwsze nie kolidowały, po drugie, żeby te ćwiczenia były sensowne. Po pierwsze, jeżeli chodzi o sensowność ćwiczeń, to zdecydowanie zalecam zacząć swoją przygodę z siłownią od ćwiczeń złożonych. Także nie powinno być tak, że przychodzisz na siłownię, kupujesz karnet, idziesz sobie poćwiczyć, ktoś widzi, jakiś trener, że pierwszy raz jesteś na siłowni, nie wiesz za bardzo, co się dzieje, oprowadza cię po wszystkich maszynach, pokazuje ci, jak robić na różnych maszynach.
Ponieważ jest to ułatwienie sobie drogi, które w konsekwencji okazuje się utrudnieniem drogi. Ludzie bardzo często zaczynają trening na maszynach, ponieważ myślą, że to jest proste, że wszystko jest takie klarowne, że maszyny same odwalą robotę za ciebie. Jest to oczywiście ułatwienie, bo nie musisz się na początku niczego uczyć, ale jest to utrudnienie, ponieważ nie masz efektów. Dlaczego? Ponieważ ćwiczenia złożone po pierwsze pracują twoim ciałem w trójwymiarowej przestrzeni, czyli ten twój ruch jest faktycznie funkcjonalny, on ma faktyczne przełożenie na to, co się dzieje codziennego dnia. Czy jeżeli dostaniesz z bara, na przykład grając w kosza, to większa szansa, że jesteś w stanie się powstrzymać, nie uszkodzić się, jeżeli będziesz wykonywał ćwiczenia złożone, jeżeli będziesz miał siłę. Tak samo, jeżeli będziesz musiał podnieść szafę, przynieść babci zakupy, na to wszystko ma wpływ właśnie budowa siły w złożonych ćwiczeniach, a nie sztuczne ruchy na maszynach. Mówi się, że ruchy złożone są bardziej kontuzjogenne. Oczywiście tak jest, jeżeli nie masz techniki. Ale okazuje się, że w długim terminie pracowanie tylko i wyłącznie na maszynach staje się o wiele bardziej kontuzjogenne, ponieważ nie masz nawyku robienia ćwiczeń dobrze, nie umiesz spiąć ciała, nie umiesz posługiwać się swoim ciałem jako narzędziem. Także faktycznie krótkoterminowo robienie złożonych ćwiczeń na zbyt dużych ciężarach może być niebezpieczne, dlatego właśnie jeżeli ktoś nie umie sobie z tym poradzić, fajnie jest zacząć od po pierwsze znalezienia sobie dobrego trenera, po drugie wyszukania dobrej techniki na YouTubie, ponieważ można to znaleźć samemu w godzinę i po trzecie oczywiście od regresji ćwiczeń. Regresja ćwiczeń jest to ćwiczenie łatwiejsze niż to złożone ćwiczenie. Przykładowo, jeżeli nie umiesz robić przysiadu ze sztangą z tyłu, najłatwiejszą regresją jest powiedzmy goblet squat, czyli przysiad z hantlem, ketlem trzymanym tutaj. Troszkę trudniejszą wersją jest na przykład box squat, czyli przysiad ze sztangą z tyłu do ławki. Jeżeli chodzi o martwy ciąg, to jest najtrudniejsza wersja. Co jest prostszą wersją? Martwy ciąg rumuński. Zaczynany od góry do dołu. Prostszą wersją jest martwy ciąg rumuński, robiony ketlami. Jeżeli chodzi o wyciskanie leżąc, prostszą wersją jest po prostu pompka. Jeżeli chodzi o podciąganie, nie umiesz się podciągać, co jest prostszą wersją? Samo opuszczanie lub tak zwane inverted row, nazywane też podciąganiem australijskim. Możecie wygooglać, jeżeli nie wiecie, o co chodzi. I tutaj kolejną przyczyną, czemu warto robić złożone ćwiczenia, jest to, że one są po prostu efektywne. Czyli nie izolujesz każdej partii na maszynach, tylko pracujesz ciałem jako jedną maszyną, ponieważ wszystkie rzeczy, które wykonujesz każdego dnia, takie jak właśnie przenoszenie szafy czy gra w kosza, to jest właśnie ćwiczenie złożone. Nie izolujesz jednego mięśnia, tylko pracujesz wszystkimi naraz. I ćwiczenia złożone są ćwiczeniami, gdzie najłatwiej jest progresować siłowo. Jeżeli myślisz, że nie potrzebujesz siły do poprawy sylwetki, poprawy masy, to jesteś w błędzie. Dzięki temu, że jesteś silniejszy, palisz więcej kalorii na treningu, zatem ten trening jest skuteczniejszy, jeżeli chodzi o redukcję. Zwiększając swoją siłę, również zwiększasz swoją wytrzymałość, ponieważ przenoszenie tego całego ciężaru żelastwa jest męczące, dlatego dzięki temu, że masz duże obciążenia na sztandze, twoja wytrzymałość się poprawia. Trzecia kwestia, ćwiczenia złożone są ćwiczeniami, które dają ten największy bodziec, jeżeli chodzi o efekty.
Dzięki temu, że ten ciężar jest duży, ćwiczenie jest faktycznie męczące, twoje ciało dostaje pewien stres, pewien bodziec, musi zareagować adaptacją, zatem przyzwyczaja się i twoje mięśnie rosną. Także z punktu widzenia rozwoju sylwetki, z punktu widzenia redukcji masy oraz budowania siły, czy też poprawy zdrowia, zawsze opłaca się zacząć od ćwiczeń złożonych, takich jak przysiady, martwe ciągi, wyciskanie leżąc i stojąc, wiosłowanie, czy też podciąganie lub ćwiczenia izometryczne na brzuch, tak jak na przykład hollow body. Druga kwestia to objętość, czyli najczęściej popełniany błąd, za duża objętość w planach dla początkujących. Każdy z nas ma coś takiego jak próg wejścia, minimalny poziom objętości, który daje jakiekolwiek efekty. Później jest długo, długo nic i maksymalny poziom, z którego jesteś się w stanie zregenerować. Jeżeli chodzi o objętość, najczęściej używamy ilości serii, ponieważ jest to najbardziej obiektywne. Nie każdemu by się chciało liczyć kilogramy przerzucone, a też robienie 100 serii po jeden jest bardziej męczące niż zrobienie jednej serii po 100. I bardzo często plany dla osób zaawansowanych krążące po necie charakteryzują się wyższą objętością. Dlaczego? Po pierwsze, taka osoba już ma wyższy próg wejścia. Czyli taka osoba, robiąc 3 serie na biceps, już być może wcale nawet nie utrzyma tego bicepsa, nie mówiąc już o jakichkolwiek efektach. Oraz ta osoba przez lata stażu, praktyki wzmacniania się, poprawy wytrzymałości ma większą tolerancję na objętość, zatem może zrobić więcej. Ale osoba początkująca potrzebuje niskiej objętości, ponieważ jej próg do wywołania tego bodźca jest bardzo niewielki i bardzo szybko ten bodziec zaczyna być za duży. Także bardzo często kusi nas, że jeżeli myślimy sobie, że wyizolujemy każdą partię, to chcemy ćwiczyć każdą partię pod każdym możliwym kątem, robiąc jak najwięcej ćwiczeń. I to najczęściej obraca się przeciwko nam, ponieważ jeżeli zrobisz już te kilka ćwiczeń, powiedzmy dwa ciężkie ćwiczenia na daną partię, to każde kolejne używa tak niskiego, śmiesznego ciężaru, że nie jest już żadnym bodźcem do adaptacji, a jest kolejnym zmęczeniem. Tak jak przykładowo zrobiłbyś dwa ciężkie ćwiczenia i potem jeszcze poszedł pobiegać. Czyli nie jest to bodziec do wzrostu, a jest to bodziec, który cię męczy. Także w większości planów dla początkujących zaleca się stosowanie około 5 do 8 serii na daną partię tygodniowo. Może być to rozdzielone oczywiście na 2, na 3 treningi i lepiej jak jest rozdzielone, ale o tym porozmawiamy później. Natomiast jeżeli chodzi o partie, niektórzy ludzie używają słowa małe partie, ale według mnie jest to coś nieprecyzyjnego, ponieważ przykładowo łydka jest małą partią, ale ona aż tak mocno nie pracuje przy innych ćwiczeniach. A przykładowo biceps również jest małą partią, ale bardzo mocno pracuje przy wszelkiego rodzaju podciąganiach, wiosłowaniach itd. Dlatego popularnie mówiąc małe partie, a według mnie chodzi tutaj o małe partie, które są mocno ćwiczone w złożonych ćwiczeniach, ta ilość powinna być nieco mniejsza. Nie dlatego, że one są małe, ponieważ to nie ma nic kompletnie do rzeczy, ale małe partie pracują przy tych dużych partiach, zatem potrzebują nieco mniejszej objętości. I tak jak na duże partie poleciłbym powiedzmy te 5 do 8, być może 10 serii tygodniowo, to właśnie na te partie, które pracują przy innych ćwiczeniach, zaleciłbym powiedzmy od 3 do 6 seryjek. Ale teraz przechodząc do punktu numer 3, przechodzimy do trudności serii, czyli tak zwanej intensywności względnej, czyli jak blisko byłeś do odciny. Nie zalecam początkującym robienia do odciny, nie zalecam im robienia bardzo, bardzo ciężko, ponieważ bardzo często jest tak, że osoba początkująca jest oczywiście ciekawa tego, jest nakręcona, zmotywowana, więc chce robić jak najciężej, wyciska na ławce, nie może, więc kolega ci pomoże zrobić jedno powtórzenie, kolega ci pomoże zrobić drugie powtórzenie. Gdzie jest tutaj problem? Po pierwsze, właśnie masz pewien próg wejścia, który powoduje, że masz tę adaptację. Ten próg wejścia jest dosyć nisko, powiedzmy 3-4 powtórzenia od upadku to jest już wystarczająco ciężka seria, która powoduje jakiekolwiek efekty. Ale również jest pewien maksymalny poziom, który jesteś w stanie tolerować. I tak jak w przypadku objętości ten poziom jest wyrażany w ilościach serii, tak w przypadku intensywności po prostu duża liczba serii do odciny jest czymś, czego twój organizm już nie może tolerować. Przykładowo, jeżeli robisz serię z zapasem, powiedzmy zostawiasz jedno, dwa powtórzenia w zapasie, to możesz zrobić kolejne 5 serii na gdzieś tam podobnym poziomie. Natomiast jeżeli już pierwszą serię zrobisz do odciny, to w kolejnych seriach twój organizm jest już bardzo zmęczony, bardzo gwałtownie ten twój wynik spada. I to właśnie pokazuje to, że to jest być może za dużo dla organizmu. Druga kwestia jest taka, że im bliżej jesteśmy upadku, tym rośnie po pierwsze ryzyko kontuzji, po drugie pogarsza się technika. I najczęściej widać to w ćwiczeniach złożonych, takich jak przysiady, martwe ciągi, wyciskania, podciągania. Zaczynasz się bujać, zaczynasz nie kontrolować swojego ciała, pada spięcie. W tym momencie po pierwsze masz gorsze efekty, po drugie większe ryzyko kontuzji, po trzecie gorszą technikę, którą cały czas powtarzasz. Jeżeli bardzo długo powtarzasz złą technikę, to nie poprawisz swojej techniki, zawsze będziesz gorszy. Dlatego zawsze zalecam zostawianie u osób początkujących zostawianie minimum jednego powtórzenia w zapasie, a najlepiej jeżeli na początku to będą 2-3 powtórzenia w zapasie, zanim taka osoba nauczy się pewnej powtarzalności wykonywania ćwiczenia dobrze. Czwartą kwestią jest intensywność. Intensywność w treningu siłowym oznacza nie jak bardzo było hardkorowo, tylko oznacza ilość ciężaru na sztandze, a bardziej precyzyjnie procent danego maksa, naszego maksa na jedno powtórzenie. Jeżeli jesteśmy osobą początkującą, nie znamy naszego maksa na jedno powtórzenie i generalnie nie powinniśmy się nim kompletnie przejmować. Ale nasza intensywność jest odwrotnie proporcjonalna do ilości powtórzeń, czyli bardzo wysoka intensywność, jedno powtórzenie maksymalne, ilość powtórzeń jest bardzo mała. 70% maksa, powiedzmy seria na 10 powtórzeń, mniejsza intensywność, większa ilość powtórzeń. Osobom początkującym zaleciłbym trzymanie się powiedzmy 4 do 8 powtórzeń w złożonych ćwiczeniach oraz powiedzmy 8-12 powtórzeń w ćwiczeniach izolowanych.
Dlaczego? Ponieważ te 8-12 w ćwiczeniach izolowanych to jest fajna ilość, żeby nie tracić po pierwsze czucia mięśniowego, po drugie, żeby nie gubić techniki. Jeżeli byś robił biceps na 5 powtórzeń, to po pierwsze czucie mięśniowe jest zerowe, technika również bardzo często jest zerowa, ponieważ zaczynasz się bujać, a jest to fajna ilość do budowy masy mięśniowej. Nie jest to oczywiście ilość, która by spowodowała jakieś hardkorowe zmęczenie, jak na przykład zrobienie 100 uginań na biceps w jednej serii. Jeżeli chodzi o faktyczny procent maksa, który jest już bodźcem do wzrostu, to mówi się, że u osób początkujących jest to powiedzmy 30-40% ciężaru maksymalnego, czyli ciężar, który jesteś w stanie zrobić na około 30 ruchów lub trochę więcej. I właśnie to jest ten minimalny poziom. To nie jest poziom wymagany przez Ciebie, tylko to jest właśnie pewien poziom minimalny. Jeżeli zrobisz sobie pompki na 30 powtórzeń, prawdopodobnie będzie to fajny bodziec do wzrostu, ale pytanie, czy on będzie powtarzalny. Natomiast kolejną kwestią są ćwiczenia złożone. Tutaj, jeżeli wchodzisz na przedział powtórzeń 1-3, określany przedziałem mocno siłowym, to istnieje bardzo duża szansa, że zaczniesz się gubić, przestaniesz się kontrolować, technika będzie zła. Natomiast powyżej powiedzmy 8 powtórzeń osoby początkujące zaczynają również gubić technikę. Czyli masz do zrobienia 15 przysiadów. Pierwsze 5 powtórzeń zrobisz dobrze, ponieważ zmęczenie nie będzie jeszcze aż tak duże, nie będziesz zipał, będziesz kontrolował, co się dzieje, będziesz trzymał spięcie. Kolejne 5 powtórzeń będzie już robione coraz gorzej, ponieważ dostajesz pewnej zadyszki. I ostatnie 5 powtórzeń najczęściej jest robione od niechcenia. Nawet jeżeli dana osoba chce to zrobić, to i tak jej ciało już po prostu mówi stop, to zmęczenie wytrzymałościowe jest na tyle duże, że zaczyna się po prostu gubić. Dlatego o ile w ćwiczeniach typu wyciskanie leżąc to jeszcze przechodzi, bo nie jest to ćwiczenie zbytnio skomplikowane, oczywiście również można stracić spięcie, o tyle w przypadku przysiadów czy martwych ciągów ilość powtórzeń powyżej 10 jest bardziej zalecana według mnie dla osób zaawansowanych, które są w stanie kontrolować spięcie cały czas, są w stanie zrobić ruch powtarzalnie i dobrze, niż dla osób początkujących. Piąta kwestia, najmniej ważna, a najbardziej kontrowersyjna, to częstotliwość treningowa, czyli jak dużo treningów wykonujesz w tygodniu oraz jak często ćwiczysz daną partię tygodniowo. Dlaczego jest to kwestia najmniej ważna? Ponieważ najbardziej istotne jest to, jakie ćwiczenia ćwiczysz, jaką masz objętość, ilość serii tygodniowo, czy zostawiasz powtórzenia w zapasie oraz jakim przedziałem powtórzeń się posługujesz. To stanowi plan treningowy, a nie do końca ta częstotliwość. Częstotliwość jest zmienną tak naprawdę taką, że jest pewien przedział, który jest git i przedział, który nie jest git. Przedział, który jest git, to trenowanie partii powiedzmy raz na od 2 dni do powiedzmy 4-5 dni. To jest ten przedział, gdzie trafiamy w trenowanie partii 2-3 razy w tygodniu. To jest przedział najbardziej zalecany. Dlatego, że po pierwsze umożliwia w miarę płynną syntezę protein przez cały czas, czyli jeżeli ćwiczysz klatę tylko w poniedziałek, to ona będzie Ci rosła powiedzmy do środy, czwartku, później przez weekend nie będzie rosła. Czyli w ujęciu rocznym pół roku klata Ci będzie rosła, pół roku nie będzie rosła. Nie oznacza to, że trenowanie partii raz w tygodniu nie daje żadnych efektów, ale musi dać efekty gorsze, ponieważ nie wykorzystałeś całego swojego potencjału. No i teraz właśnie pytanie, czemu ludzie ustawiają na przykład taki plan, że klatę robią tylko w poniedziałek? Robią to czysto z własnej wygody.
ponieważ przyjęto, że tydzień trwa 7 dni. Ale jeżeli tydzień trwałby 14 dni, to istnieje spora szansa, że takie osoby dalej by trenowały klatę raz w tygodniu, upierając się, że potrzebują 14 dni na regenerację. Jeżeli tydzień trwałby 30 dni, to prawdopodobnie schemat by się powtórzył, trenowaliby klatę tylko w pierwszy z 30 dni, ponieważ ktoś im napisał, że tyle potrzeba czasu na regenerację. Oczywiście nie. Jeżeli stosujesz optymalną objętość treningową, to nie powinieneś mieć zakwasów dłużej niż 2-3 dni. I oczywiście nie ma nic złego, żeby ćwiczyć z bólami mięśniowymi, zwanymi popularnie zakwasami. Jest to całkowicie ok. Jeżeli jednak wykonujesz ćwiczenie zbyt często, dla wielu osób zbyt często oznacza już 3 razy w tygodniu, dla innych może oznaczać trenowanie codziennie. Jeżeli trenujesz zbyt często, to na jednym treningu nie jesteś się w stanie wystarczająco zmęczyć. Ponieważ żeby podzielić tą twoją objętość przez powiedzmy 5 treningów, to na każdej sesji musisz wykonać bardzo mało. I te bardzo mało najczęściej nie jest wystarczającym bodźcem do wzrostu. Dlatego dla osób początkujących najczęściej zaleca się trenowanie 2 do 3 razy w tygodniu i najczęściej oznacza to na przykład trenowanie partii w poniedziałek i czwartek lub na przykład w poniedziałek, środa, piątek lub na przykład stosowanie planu AB, czyli w pierwszym tygodniu poniedziałek, piątek, w drugim tygodniu środa, w trzecim tygodniu poniedziałek, piątek, w czwartym środa. Rozumiecie, o co chodzi. Jednak pragnę powiedzieć, że jest to oczywiście najmniej istotna kwestia. O wiele więcej można zepsuć w swoim treningu, stosując za dużą objętość, zbyt często idąc do upadku, czy przede wszystkim wybierając ćwiczenia na maszynach lub robiąc je źle technicznie. I oczywiście największym kardynalnym błędem jest omijanie partii. Bardzo często jest tak, że dostaję plan do oceny i jest tam ćwiczona tylko klata, plecy czasem, mocno czasem oraz łapy. Nie ma treningu na przykład nóg, nie ma treningu brzucha, nie ma treningu połowy istotnych partii. Jak widzicie, taki plan łamie wszystkie te podstawowe założenia i przede wszystkim nie jest zbyt optymalny z punktu widzenia rozwoju zarówno muskulatury, siły, jak i zdrowia. Także zawsze ćwiczmy wszystkie partie. I na sam koniec, jeżeli chodzi o dwie mało istotne zmienne, czyli tempo oraz czas przerw. Czas przerw zalecałbym stosować na tyle długi, żeby każdą kolejną serię wykonać z bardzo zbliżonym efektem. Czyli jeżeli zrobisz ciężką serię przysiadów na 10 powtórzeń i odpoczniesz minutę, to w kolejnej serii zrobisz 5. Nie powinniśmy w coś takiego celować. Ale jeżeli robisz ciężką serię bicepsa, małej partii na 10 powtórzeń, istnieje spora szansa, że po minucie będziesz na tyle zregenerowany, żeby zrobić kolejne 10 powtórzeń. Czyli potrzebujemy wystarczająco długo wypocząć. Krótsza przerwa nie daje lepszych efektów, najczęściej daje gorsze efekty. Także przy złożonych ćwiczeniach najczęściej tą przerwą będzie 2, 2, 3 minuty. U osób, które już faktycznie robią serię do odciny, będzie to powiedzmy 3-4 minuty. Nie licząc małych partii, gdzie najczęściej zregenerujemy się w 1,5-2 minuty. I kolejnym właśnie aspektem jest tempo treningowe. Tutaj zalecałbym ruch w górę Jak najszybszy, oczywiście z kontrolą, oraz ruch w dół na tyle szybki, żeby kontrolować, co się dzieje. Jeżeli nie jesteś w stanie kontrolować schodząc szybko, tak jak osoba zaawansowana, to oczywiście zalecałbym Ci spowolnienie ruchu opuszczania. I bardzo często odczujesz natychmiastową poprawę techniki, jeżeli w przysiadzie bądź na przykład w wyciskaniu leżąc czy podciąganiu zaczniesz schodzić wolniej. Ale nie jest to oczywiście reguła i nie jest to parametr, który w bardzo istotny sposób wpływa na wyniki treningowe. Podobnie jak właśnie czas przerw. Także na zakończenie jest oczywiście cała masa planów treningowych dostępnych na YouTubie, które idealnie wpasują się w te wszystkie założenia, o których mówiłem. Jest oczywiście bardzo dużo planów, które się w te założenia nie wpasują. Także nie można powiedzieć, który plan jest najlepszy. Nie ma jednego najlepszego planu. Zdecydowanie też nie można powiedzieć, co jest lepsze, jakieś tam FBW, czy push-pull, czy split, coś takiego, ponieważ to nie jest plan treningowy, czego już się dowiedzieliśmy. I na sam koniec chciałem powiedzieć o pewnej indywidualizacji, czyli najczęściej osoby początkujące potrzebują tylko tego wsparcia technicznego i większość planów zawartych w tym, powiedzmy, szablonie rzeczy, które nie są beznadziejnie głupie, będzie działała. Natomiast dopiero kiedy wchodzisz w etap średnio zaawansowanego, czyli ten progres Ci zwalnia, mimo fajnej techniki, zaczynasz zwracać większą uwagę na niuanse, to jest właśnie ten etap, kiedy ta indywidualizacja jest coraz bardziej istotna. I tutaj oczywiście przydają się albo konsultacje osób, które układają indywidualne plany treningowe, takie jak ja, albo kupienie e-booka Słabe ogniwa w trójboju, gdzie właśnie przedstawione jest po pierwsze cała masa fajnych planów treningowych, po drugie bardzo wiele metod, jak poprawić swój trening, jak poprawić swoją technikę, jak poprawić swoje ewentualne bóle czy problemy. Ale tyle na dzisiaj chamskiej reklamy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.